Elare Vance zakończyła spotkanie przy obiedzie w jednej z najbardziej ekskluzywnych restauracji w centrum miasta. Wokół niej panował zgiełk sztućców, ciche rozmowy i dźwięk nalewanego wina. Była uosobieniem sukcesu: nienaganny kostium, drogie perfumy, pewny siebie uśmiech. Jej firma osiągnęła kolejny kamień milowy, a ona czuła satysfakcję. Życie Elary było poukładane, przewidywalne, choć może nieco puste w sferze osobistej. Jej dni wypełniała praca, spotkania, podróże. Rodzina? Cóż, pozostałością była tylko daleka ciotka, z którą kontakty były sporadyczne i czysto formalne. Prawdziwe, głębokie więzi zanikły lata temu, pogrzebane pod stertami dokumentów i ambicji. Wychodząc z restauracji w chłodny, wilgotny wieczór, Elare zaciągnęła szczelniej kaszmirowy płaszcz. Szofer czekał już przy krawężniku w lśniącej limuzynie. W tej samej chwili, gdy stawiała ostrożnie krok na mokrym chodniku, z cienia pobliskiej bramy wyłoniła się drobna postać. Była to dziewczynka, nie więcej niż 9 czy 10 lat, ubrana w brudne, za duże ubrania, z włosami splątanymi i przyklejonymi do skroni. Jej oczy, ogromne i ciemne, wpatrywały się w Elarę z mieszaniną strachu i desperacji. Dziewczynka podeszła niepewnie, spoglądając na resztki, które kelner właśnie zapakował dla Elary do eleganckiego papierowego woreczka. Zapach wykwintnego jedzenia musiał unosić się w powietrzu. Głos dziecka był cichy, prawie niesłyszalny, drżący z zimna i być może głodu. Pani, przepraszam. Czy mogłabym zjeść pani resztki? Elare zastygła z dłonią na kłamce samochodu. W pierwszej chwili poczuła zaskoczenie, potem lekki dyskomfort, a wreszcie coś, czego nie czuła od bardzo dawna, delikatne ukłucie współczucia. Taka mała, sama na ulicy, prosząca o resztki. Obraz był bolesny, zbyt realny w jej sterylnym świecie. Szofer dyskretnie otworzył drzwi samochodu, czekając. Elare trzymała woreczek z jedzeniem, a jej wzrok nie odrywał się od twarzy dziewczynki. Jesteś sama? Zapytała Elare, a jej głos, zazwyczaj stanowczy i opanowany, zabrzmiał miękko, nawet dla niej samej. Dziewczynka skinęła głową, zaciskając małe, brudne dłonią. Jestem Sofia, szepnęła. Elare spojrzała na woreczek, potem znowu na Sofię. Coś w oczach dziewczynki, w jej cichej godności mimo trudnego położenia, poruszyło w Elarze jakąś zapomnianą strunę. Podała woreczek Sofii. Tak, oczywiście. Weź. Jest całkiem ciepłe. Sofia wzięła jedzenie chciwie, ale z dziwną starannością. Nie rzuciła się na nie od razu. Dziękuję, pani. Bardzo dziękuję. Zwykle w takich sytuacjach Elare dałaby drobny datek i odjechała. Ale tym razem było inaczej. Nie potrafiła tak po prostu zostawić tej dziewczynki na ulicy. Był chłód, wilgoć, a ona wyglądała na wyczerpaną. Gdzie mieszkasz, Sofio?
Zapytała, choć już znała odpowiedź. Dziewczynka wskazała nieokreślonym gestem w głąb ciemnej ulicy, gdzie cienie tańczyły w słabym świetle latarń. Tam. Trochę dalej. Elare wahała się tylko przez chwilę. Instynkt podpowiadał, by się wycofać, wrócić do swojego bezpiecznego świata. Ale obraz Sofii, jej proszącego spojrzenia, nie pozwalał na to. Wsiadaj do samochodu, powiedziała nagle, zaskakując samą siebie. Podwiozę cię gdzieś, gdzie jest ciepło. Sofia spojrzała zdziwiona, a w jej oczach pojawił się błysk nadziei, szybko stłumiony przez nieufność. Ale ja jestem brudna. To nic, odparła Elare, otwierając tylne drzwi. Wsiadaj. Proszę. Sofia wahała się, ale w końcu, ściskając woreczek z jedzeniem, wślizgnęła się do luksusowego wnętrza samochodu. Zapach skóry i drogich perfum musiał być dla niej oszałamiający. Usiadła sztywno na siedzeniu, trzymając się kurczowo woreczka. Elare wsiadła obok niej, a szofer zamknął drzwi. Gdzie jedziemy, pani? Zapytał szofer, pan Jerzy. Elare zastanowiła się. Nie mogła zabrać jej do swojego apartamentu, był sterylny i nieprzygotowany na przyjęcie dziecka z ulicy. Hotel? Tak, to było tymczasowe rozwiązanie. Do hotelu Bristol. Proszę o apartament. Sofia spojrzała na nią szeroko otwartymi oczami. Elare uśmiechnęła się lekko. Musisz być głodna i zmarznięta. Zadbasz o siebie. Droga do hotelu była krótka, ale dla Elary wydawała się wiecznością. Obserwowała Sofię, która jadła powoli, ostrożnie, jakby bała się, że jedzenie zaraz zniknie. Zapytała ją o imię jej matki, ale Sofia tylko wzruszyła ramionami, mówiąc, że nie pamięta, zniknęła dawno temu. Powiedziała, że mieszkała z ciotką, ale ciotka ją biła i kazała pracować, a potem ją wyrzuciła. Te skrawki informacji były bolesne, ale Elare nie chciała naciskać. Widziała głęboko skrywany ból w oczach dziecka. Po przyjeździe do hotelu, Elare załatwiła wszystko szybko i dyskretnie. Apartament był przestronny i ciepły. Sofia weszła do środka niepewnie, jakby wchodząc do innego świata. Elare zamówiła gorącą kąpiel, czyste ubrania, choć musiały być za duże, zamówiła je z ekspresową dostawą i ciepły posiłek. Kiedy Sofia wykąpała się i ubrała w świeże rzeczy prostą, ale ciepłą pidżamę z hotelowego sklepu, wyglądała zupełnie inaczej. Nadal była chuda i blada, ale brud został zmyty, a jej ciemne oczy wydawały się większe i bardziej wyraziste. Zjadła ciepłą zupę i kanapki z apetytem. Elare siedziała obok niej, obserwując. Czuła dziwne poczucie spokoju, które rzadko towarzyszyło jej w życiu zawodowym. Zaczynała rozumieć, że to spotkanie nie było przypadkowe. Ta mała dziewczynka, prosząca o resztki, stała się katalizatorem czegoś większego.
Czegoś, co wyciągało ją z jej szklanej wieży. Jak długo jesteś na ulicy, Sofio? Zapytała Elare, jej głos był teraz spokojny i łagodny. Sofia spojrzała w dół. Nie wiem. Długo. Czasami spałam w kartonach, czasami na dworcu. Czasami dobrzy ludzie dali mi coś do jedzenia. A twoja ciotka? Twarz Sofii stężała. Tia Marta. Kazała mi stać na ulicy i żebrać. Jak nie przyniosłam pieniędzy, biła. Czasami nie dawała jeść, jej głos drżał, a Elare widziała, jak dziewczynka zaciska pięści. Serce Elary ścisnęło się boleśnie. Obrazy znęcania się nad dzieckiem były dla niej, osoby żyjącej w komfortowym świecie, przerażające. Złość zaczęła wrzeć w jej żyłach, złość na Tię Martę, na system, który pozwolił na to, by dziecko znalazło się w takiej sytuacji. I złość na siebie, na swoją dotychczasową obojętność wobec świata poza jej pracą i bogactwem. Nie musisz wracać do Timarty, Sofio, powiedziała Elare stanowczo. Zostaniesz ze mną. Znajdziemy sposób, żebyś była bezpieczna. Sofia spojrzała na nią, w jej oczach pojawiły się łzy. Na zawsze? Elare pochyliła się i ostrożnie pogładziła jej włosy. Były miękkie i czyste. Postaram się, Sofio. Bardzo się postaram. Te słowa były obietnicą, którą Elare czuła w głębi duszy. Obietnicą nie tylko dla Sofii, ale także dla siebie. Obietnicą zmiany, zaangażowania, podjęcia walki. Zaczynała rozumieć, że resztki, o które poprosiła Sofia, były resztkami nie tylko jedzenia, ale także resztkami człowieczeństwa i empatii, które Elare odnalazła w sobie tego wieczoru. Następnego dnia rano Elare obudziła się z nowym poczuciem celu. Sofia spała spokojnie na ogromnym łóżku w sypialni. Elare zamówiła śniadanie i zaczęła planować. Pierwszym krokiem było zdobycie większej ilości informacji. Zostawiła Sofię w hotelu pod opieką zaufanej pokojówki i sama udała się w okolice, gdzie spotkała dziewczynkę. Rozmawiała z ludźmi na ulicy, właścicielami pobliskich sklepów, nawet z lokalnymi bezdomnymi, ostrożnie wypytując o dziewczynkę i kobietę, którą opisała Sofia. Zbieranie informacji było trudne, ludzie byli nieufni, ale Elare użyła swoich umiejętności negocjacyjnych i, w kilku przypadkach, dyskretnej hojności, aby rozluźnić języki. Dowiedziała się, że Sofia kręciła się w okolicy od kilku miesięcy. Kilka osób kojarzyło kobietę Tię Martę jako osobę o złej reputacji, handlującą na czarnym rynku, podejrzewaną o różne nielegalne działania. Krążyły plotki, że miała pod opieką dziecko, które wykorzystywała. Jedna z kobiet, sprzedająca gazety, powiedziała Elarze, że widziała Tię Martę kilka razy popychającą lub krzyczącą na dziewczynkę, która często stała przy ruchliwych skrzyżowaniach. Elare dowiedziała się także czegoś o matce Sofii. Nazywała się Elaine. Podobno była samotną matką, która pracowała ciężko, ale zachorowała.
Plotki głosiły, że Teia Marta, jej siostra, miała zająć się Eleną, ale zaniedbała ją, a po jej śmierci przejęła Sofię i mieszkanie Elini. Wydawało się, że Teia Marta liczyła na jakieś pieniądze lub mieszkanie po siostrze, a Sofia była dla niej tylko ciężarem lub narzędziem. Im więcej Elare się dowiadywała, tym bardziej rosła w niej wściekłość i determinacja. Obraz znęcania się i zaniedbania był teraz nie tylko abstrakcyjnym pojęciem, ale konkretną historią Sofii i jej matki. Zaczęła rozumieć, że Teia Marta to nie tylko zła ciotka, ale osoba, która skrzywdziła nie tylko dziecko, ale także wykorzystała i prawdopodobnie przyczyniła się do cierpienia swojej własnej siostry. Po powrocie do hotelu, Elare usiadła z Sofią i opowiedziała jej, co udało jej się ustalić o jej matce, Elenie. Sofia słuchała z uwagą. Elare miała tylko strzępki informacji, że Elena kochała Sofię, że starała się jej zapewnić dobre życie, że była chora. Mama była miła? Zapytała Sofia cicho. Wierzę, że tak, Sofio, powiedziała Elare. Ludzie mówili, że bardzo cię kochała. Wspomnienie matki wydobyło z Sofii mieszane emocje, smutek z powodu straty, ale też tęsknotę i potrzebę poznania jej. Elare poczuła, że to ważne, by Sofia poznała swoją przeszłość i historię swojej matki, niezależnie od tego, jak bolesna by była. Matka Sofii, choć nieobecna, była częścią jej tożsamości, a jej historia dodawała głębi cierpieniu dziecka. Elare postanowiła działać. Musiała zapewnić Sofii bezpieczeństwo na dłuższą metę. Oznaczało to walkę o opiekę prawną. Wiedziała, że będzie to trudne. Bogactwo mogło pomóc, ale mogło też wzbudzić podejrzenia, dlaczego nagle milionerka interesuje się bezdomną dziewczynką. Musiała być gotowa na wścibskie pytania i biurokratyczne przeszkody. Pierwszym krokiem było skontaktowanie się z prawnikiem. Elare znała najlepszych w mieście. Zadzwoniła do jednego z nich, pan mecenas Adamski, specjalizującego się w prawie rodzinnym. Umówiła spotkanie na następny dzień. Tymczasem czas spędzony z Sofią stawał się dla Elary czymś więcej niż tylko obowiązkiem. Zaczęła dostrzegać w dziewczynce nie tylko ofiarę, ale także małą osobę o własnych myślach, uczuciach i niezwykłej sile. Sofia opowiadała jej o życiu na ulicy, o strachu, głodzie, ale także o małych aktach dobroci, których doświadczyła. Mówiła o swoich marzeniach, o szkole, o własnym łóżku, o tym, żeby nikt na nią nie krzyczał. Pewnego wieczoru, gdy Elare czytała jej przed snem, Sofia przerwała. Pani Elare, dlaczego pani mi pomogła? Elare zamknęła książkę. Nie wiem, Sofio. Może tak po prostu miało być. Może potrzebowałam ciebie tak samo, jak ty potrzebowałaś mnie. Te słowa były szczere. Elare zdała sobie sprawę, że Sofia wypełniła w jej życiu pustkę, o której istnieniu nawet nie wiedziała. Dawała jej cel, coś ważniejszego niż zyski firmy i spotkania zarządu.
Czuła, jak jej serce, które wydawało się zastygłe przez lata, zaczynało odtajać pod wpływem obecności tego małego, wrażliwego stworzenia. Pojawiły się również wyrzuty sumienia. Jak mogła żyć tak wygodnie, wiedząc, że tuż za rogiem, w tym samym mieście, dzieci cierpią głód i przemoc? Jej przeszła obojętność, jej skupienie wyłącznie na sobie, wydawały się teraz karygodne. Sofia była lustrem, w którym Elare zobaczyła nie tylko świat, ale także siebie i nie zawsze podobało jej się to, co widziała. Pan mecenas Adamski był doświadczonym i kompetentnym prawnikiem. Elare opowiedziała mu całą historię, przedstawiając zebrane informacje o Timarsi. Prawnik słuchał uważnie. Sprawa jest poważna, pani Elaro, powiedział. Zabezpieczenie dziecka z ulicy jest jednym, ale uzyskanie pełnej opieki prawnej to proces skomplikowany. Będziemy potrzebować dowodów na znęcanie się Timarty i dokumentacji dotyczącej zmarłej matki Sofii. Elare kiwnęła głową. Rozumiem. Jestem gotowa zrobić wszystko, co konieczne. Mam środki, aby zapewnić Sofii najlepszą opiekę i ochronę. Pan mecenas Adamski wyjaśnił jej, że będą musieli zgłosić sprawę do opieki społecznej, co uruchomi oficjalne procedury. Będzie śledztwo, rozmowy z Sofią, ocena jej sytuacji. To oznaczało, że sprawa stanie się publiczna, przynajmniej w ograniczonym stopniu. Dla Elary, osoby ceniącej prywatność, było to wyzwanie, ale dla Sofii była gotowa je podjąć. Rozpoczęły się formalności. Wizyty pracownika socjalnego w hotelu, rozmowy z Sofią. Dziewczynka była nieufna na początku, ale Elare była przy niej, zapewniając jej wsparcie. Sofia, choć mała, potrafiła opowiedzieć o bólu i strachu, których doświadczyła. Jej proste, szczere słowa były bardziej poruszające niż jakiekolwiek złożone argumenty. Tia Marta nie pojawiła się w hotelu, ale prawnik Elary dowiedział się, że wie o pobycie Sofii u Elary. Wydawało się, że czeka na rozwój wypadków, być może planując, jak odzyskać kontrolę nad dziewczynką lub uzyskać z tego jakieś korzyści. Elare wiedziała, że Tia Marta stanowi zagrożenie. Z każdym dniem spędzonym razem, więź między Elarą i Sofią stawała się silniejsza. Elare uczyła Sofię czytać i pisać, zabierała ją na spacery do parku, pokazywała jej inny świat, świat, w którym dzieci są kochane i bezpieczne. Sofia rozkwitała pod opieką Elary. Jej uśmiech stawał się częstszy, a strach w jej oczach ustępował miejsca radości i ciekawości. Elare dostrzegła w Sofii błyskotliwość i wrażliwość. Dziewczynka zadawała pytania, które skłaniały Elarę do głębokich przemyśleń o życiu, wartościach, tym, co naprawdę ważne.
Czasami Sofia mówiła coś, co brzmiało jak mądrość wykraczająca poza jej wiek, jakby trudności życia nauczyły ją więcej niż formalna edukacja. Na przykład, kiedy Elare martwiła się o zbliżającą się rozprawę i konfrontację z Tią Martą, Sofia powiedziała: Pani Elare, strach jest jak duży cień. Ale cień jest tylko wtedy, gdy jest światło. Jeśli skupimy się na świetle, cień nie jest taki straszny. Elare była zdumiona. Słowa dziecka, tak proste, zawierały głęboką prawdę. W miarę jak proces prawny nabierał tempa, Elare zaczęła odczuwać presję. Wiedziała, że reputacja Timarty jest zła, ale Tia Marta miała rodzinę i znajomych w lokalnym środowisku, niektórzy z nich niekoniecznie uczciwi. Pojawiły się pierwsze sygnały opozycji. Drobne groźby telefoniczne, anonimowe listy ostrzegające Elarę, by nie wtrącała się w cudze sprawy. Największym wyzwaniem okazała się biurokracja i formalności. System opieki społecznej, choć potencjalnie pomocny, był powolny i ostrożny. Pytano o motywację Elary, o jej przeszłość, o to, czy jest w stanie zapewnić stabilny dom. Czuła się, jakby jej życie było rozbierane na czynniki pierwsze. Była to cena, którą musiała zapłacić za walkę o Sofię. W międzyczasie Tia Marta nie próżnowała. Złożyła oficjalną skargę do opieki społecznej, twierdząc, że Elare porwała Sofię i przetrzymuje ją wbrew jej woli. Oskarżyła Elarę o chęć wykorzystania Sofii do jakichś niecnych celów, być może nawet o próbę wyłudzenia pieniędzy od jej rzekomej opiekunki. To było absurdalne, ale zmuszało Elarę do obrony. Sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Jednego popołudnia, gdy Elare i Sofia były w parku, podeszło do nich dwóch mężczyzn. Wyglądali groźnie. Kazali Sofii wrócić do Timarty. Powiedzieli, że Elare pożałuje, jeśli nie przestanie wtrącać się w nie swoje sprawy. Elare poczuła, jak jej serce zamiera, ale stanęła między mężczyznami a Sofią. Proszę odejść, powiedziała stanowczo, choć w środku drżała. Ta dziewczynka jest pod moją opieką. Mężczyźni zaśmiali się pogardliwie. Niczego pani nie rozumie, bogaczko. Marta ma swoje sposoby. Na szczęście, w pobliżu byli inni ludzie i mężczyźni w końcu odeszli, grożąc pod nosem. Ale incydent ten uświadomił Elarze, że zagrożenie ze strony Timarty jest realne i bezpośrednie. Nie chodziło już tylko o walkę prawną, ale o bezpieczeństwo Sofii, a także jej własne. Elare zdała sobie sprawę, że musi działać bardziej zdecydowanie. To nie była tylko walka o Sofię, ale także o zdemaskowanie nadużyć i korupcji, które pozwoliły Timarsi działać tak długo.
Jej osobista przeszłość, lata obojętności i skupienia na karierze wydawały się teraz ciężarem, który musiała zrzucić, udowadniając, że potrafi postawić kogoś innego przed sobą. Skontaktowała się ponownie z panem mecenasem Adamskim. Powiedziała mu o incydencie w parku. Nie mogę pozwolić, żeby to trwało. Musimy przyspieszyć proces. Musimy przedstawić solidne dowody na to, kim naprawdę jest Tia Marta. Prawnik zasugerował, aby spróbowali dotrzeć do osób, które mogły być świadkami znęcania się nad Sofią lub znały sytuację Elini. Elare wróciła do ludzi, z którymi rozmawiała wcześniej, oferując ochronę i wsparcie w zamian za zeznania. Było to trudne, ale w końcu jedna z kobiet, która sprzedawała gazety, zgodziła się zeznawać, widząc, jak Elare angażuje się w pomoc Sofii. Inny mężczyzna, były sąsiad Elini i Timarty, również zgodził się opowiedzieć o tym, czego był świadkiem zaniedbań, kłótni, a po śmierci Elini, szybkiej sprzedaży jej mebli i rzeczy przez Timartę. Dowiedziawszy się o incydencie w parku i o próbie zastraszenia, pracownik socjalny również przyjrzał się sprawie Timarty bliżej i złożył niekorzystne dla niej sprawozdanie. W międzyczasie Elare spędzała każdą wolną chwilę z Sofią. Ich więź stała się niezwykle silna. Sofia ufała Elarze bezgranicznie. Pewnego wieczoru, przytulona do Elary, Sofia szepnęła: Pani Elare, jestem szczęśliwa z panią. Boję się tylko, że znowu będę musiała odejść. Te słowa były jak cios w serce Elary. Dotarło do niej z pełną siłą, jak bardzo Sofia ją potrzebuje i jak wielką odpowiedzialność przyjęła. Jej dylemat moralny stał się jaśniejszy, nie mogła się wycofać. Musiała walczyć o tę dziewczynkę wszelkimi możliwymi środkami. Ryzyko dla jej reputacji czy finansów stało się drugorzędne. Najważniejsze było bezpieczeństwo i przyszłość Sofii. Zaczęły zbliżać się dni rozprawy. Elare wiedziała, że Tia Marta nie podda się łatwo. Prawdopodobnie zatrudniła własnego, niekoniecznie uczciwego, prawnika i będzie próbowała zdyskredytować Elarę. Elare była gotowa na atak. Przygotowała się, by opowiedzieć o swoim życiu, o powodach, dla których chce zaopiekować się Sofią, o tym, jak bardzo zależy jej na dziewczynce. Pan mecenas Adamski przygotował solidną argumentację opartą na zebranych dowodach i zeznaniach świadków. Najważniejszym dowodem miały być zeznania samej Sofii, choć prawnik był ostrożny, wiedząc, jak trudne jest zeznawanie dla dziecka. Sofia, gdy Lare ostrożnie z nią o tym porozmawiała, początkowo bała się, ale potem powiedziała, chcę opowiedzieć o Timarsi, pani Lare.
Chcę, żeby nikt inny nie musiał mieszkać z kimś takim. Te słowa, wypowiedziane przez dziecko, które tak wiele przeszło, były dowodem jej niezwykłej odwagi i agencji. Sofia nie była tylko bierną ofiarą, miała głos i chciała go użyć. Dzień rozprawy nadszedł. Sala sądowa była mała i duszna. Elare usiadła obok pana mecenasa Adamskiego, czując dziwną mieszaninę strachu i determinacji. Po drugiej stronie sali siedziała Teia Marta, kobieta o ostrych rysach i zimnym spojrzeniu, w towarzystwie swojego prawnika. Spojrzały na siebie, a Elare poczuła falę nienawiści od Timarty. Rozprawa rozpoczęła się. Prawnik Timarty przedstawił Elarę jako bogaczkę, która z nudów postanowiła zająć się dzieckiem z ulicy, bez głębszych motywacji, niezdolną do zapewnienia prawdziwie rodzinnego domu. Próbował podważyć jej reputację, sugerując, że jej zaangażowanie jest podejrzane. Pan mecenas Adamski odpowiedział, przedstawiając dowody na znęcanie się i zaniedbanie ze strony Timarty. Wezwał świadków, sprzedawczynię gazet i byłego sąsiada. Opowiedzieli o tym, co widzieli i słyszeli. Ich zeznania były proste, ale mocne. Następnie przyszedł czas na zeznania Elary. Mówiła o swoim spotkaniu z Sofią, o tym, jak znalazła ją na ulicy, proszącą o jedzenie. Mówiła o Sofii nie jako o projekcie, ale jako o dziecku, które pokochała. Opowiadała o ich wspólnym czasie, o postępach Sofii, o jej marzeniach. Otwarcie przyznała się do swojej przeszłej obojętności, ale podkreśliła, że Sofia zmieniła jej życie, pokazując jej, co naprawdę znaczy być odpowiedzialnym i kochać. Jej głos drżał z emocji, gdy mówiła o strachu Sofii i o swojej obietnicy, że nigdy jej nie opuści. Najbardziej poruszającym momentem było zeznanie Sofii. Dziewczynka, choć widocznie zestresowana, usiadła przed sądem i opowiedziała swoją historię. Mówiła o głodzie, zimnie, biciu. Opowiedziała o tym, jak Teia Marta zabierała jej pieniądze, kazała żebrać, a czasami nie dawała jeść przez wiele dni. Potem jej głos złagodniał, gdy mówiła o spotkaniu z Elarą. Pani Elare jest dobra, powiedziała cicho, ale wyraźnie. Daje mi jeść i spać w ciepłym łóżku. Czyta mi. Mówi, że mnie kocha. Z panią Elarą nie boję się, spojrzała prosto na sędziego. Nie chcę wracać do Timarty. Chcę zostać z panią Elarą. W sali sądowej zapanowała cisza. Łzy napłynęły do oczu Elary. Słowa Sofii były najsilniejszym argumentem. Jej szczerość i odwaga były niezwykłe. Prawnik Timarty próbował zdyskredytować Sofię, sugerując, że została nauczona, co ma mówić. Ale Sofia odpowiedziała prosto, nikt mi nie kazał. Mówię prawdę. Sędzia słuchał uważnie.
Widział dowody, słyszał zeznania świadków i poruszające słowa dziecka. Spojrzał na Tię Martę, która wyglądała na wściekłą i zdenerwowaną. Po naradzie sędzia wydał wyrok. Stwierdził, że istnieją wystarczające dowody na zaniedbanie i potencjalne znęcanie się ze strony Tii Marty. Uznał, że obecna sytuacja Sofii u Elary Vance jest stabilna i korzystna dla dobra dziecka. Biorąc pod uwagę dobro małoletniej Sofii, a także jej własne pragnienie i jasne zeznania, powiedział sędzia, orzekam o przyznaniu tymczasowej opieki nad Sofią pani Elarze Vance, z perspektywą przekształcenia jej w opiekę stałą, o ile sytuacja pozostanie stabilna i korzystna dla dziecka. Jednocześnie, na wniosek prokuratury, wszczęte zostanie postępowanie w sprawie działań pani Marty w stosunku do małoletniej. Elare poczuła ogromną ulgę. Spojrzała na Sofię i uśmiechnęła się. Sofia odwzajemniła uśmiech, a w jej oczach pojawił się błysk radości i bezpieczeństwa. Tia Marta wstała gwałtownie, protestując, ale jej prawnik powstrzymał ją. Bitwa została wygrana. Wychodząc z sądu, Elare wzięła Sofię za rękę. Czuła, jak jej mała dłoń zaciska się na jej palcach. To był symbol ich nowej więzi, ich nowej rodziny. Z panem mecenasem Adamskim ustalili dalsze kroki i formalności związane ze stałą opieką, pomoc w zabezpieczeniu Sofii na przyszłość, być może nawet kontakt z osobami, które znały jej matkę, aby Sofia mogła dowiedzieć się więcej o swojej przeszłości. Przeszłość Elary, jej błędy i obojętność nie zniknęły, ale zostały skonfrontowane i przepracowane. Sofia była katalizatorem tej przemiany, zmuszając Elarę do spojrzenia w głąb siebie i odnalezienia empatii i miłości, o których zapomniała. Ich życie weszło na nowy tor. Elare nadal pracowała, ale priorytety się zmieniły. Spędzała z Sofią czas, zabierała ją do szkoły, pomagała w lekcjach. Zapewniła jej bezpieczeństwo, stabilność i, co najważniejsze, miłość. Sofia przestała być bezdomną dziewczynką proszącą o resztki. Stała się córką Elary, pełną życia, radości i nadziei. Pewnego wieczoru, gdy siedziały razem na kanapie, czytając książkę, Sofia podniosła głowę. Pani Elare, powiedziała, a jej głos był pełen szczęścia. Dziękuję, że pani mnie nie zostawiła. Elare przytuliła ją mocno. Nigdy, Sofio. Jesteś moją rodziną teraz, czuła ciepło dziecka, słyszała bicie jej serca. W tej chwili wiedziała, że decyzja, którą podjęła tego chłodnego wieczoru przed restauracją, była najlepszą decyzją w jej życiu. Resztki, o które poprosiła Sofia, przyniosły Elarze coś bezcennego: sens, cel i miłość, której jej tak bardzo brakowało.
Ich historia, choć zaczęła się od prośby o resztki, stała się opowieścią o drugiej szansie, o rodzinie znalezionej w najmniej oczekiwanym miejscu i o tym, jak jedno małe, wrażliwe dziecko może odmienić całe życie. Walka była długa i trudna, ale nagroda, uśmiech i bezpieczeństwo Sofii była warta każdej chwili. System biurokratyczny i prawny stanowił przeszkodę, ale dzięki determinacji Elary i pomocy pana mecenasa Adamskiego udało się go pokonać. Teia Marta została pociągnięta do odpowiedzialności za swoje czyny. A Elare Vance, milionerka, która kiedyś żyła w samotnej wieży ze złota, odnalazła prawdziwe bogactwo w sercu małej dziewczynki, która odważyła się poprosić o resztki. Ich przyszłość była jasna, wypełniona miłością i nadzieją.